Witam serdecznie w kolejnym moim filmie. Bardzo długo mnie nie było. Składało się na to dużo rzeczy. Troszeczkę mojego lenistwa, być może troszeczkę brak czasu, inne obowiązki. Oczywiście dostawałem od Was zapytania, dlaczego nie nagrywam dalej i tak dalej, i tak dalej. No było to bardzo miło z Waszej strony, za co bardzo dziękuję. Również dziękuję tym, którzy pozostali w dalszym ciągu na moim kanale i czekają z niecierpliwością na jakieś kolejne filmy. No nie mogę Wam obiecać, że będę te filmy nagrywał na bieżąco, tak jak to było przedtem, ale postanowiłem sobie, że zawsze kiedy znajdę chociaż chwilę czasu, to coś dla Was nagram. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać coś, co już było na moim kanale. Było to jako pierwszy film, który stworzyłem, który wrzuciłem na kanał, mianowicie zapiekanka ziemniaczana. Tego filmu niestety już u mnie na kanale nie ma, dlatego że YouTube od czasu do czasu odwalał takie rzeczy, że niby prawa autorskie, jakieś tam muzyka leciała w tle czy coś i ten film został przez YouTube'a oznaczony właśnie u mnie, gdzie naprawdę szczerze mówiąc 1000 razy przeglądałem ten film i nie usłyszałem tam ani jednego dźwięku. No ale nieistotne, film sam zablokowałem. No bo skoro komuś przeszkadzał, no to go po prostu zablokowałem. I dlatego też postanowiłem dzisiaj jako pierwszy film po tak długiej przerwie, a to ponad chyba 2 lata, 2,5 roku może, musiałbym sprawdzić. Postanowiłem właśnie nakręcić ten film z tą właśnie zapiekanką ziemniaczaną. No a potem w kolejnych filmach będziemy widzieli coś może z waszych sugestii, które już padały lub które zostaną napisane w komentarzach. Zobaczymy. W każdym razie przechodzimy do sedna, czyli do zapiekanki ziemniaczanej. W moim przypadku 2 kilo ziemniaków obrane, pokrojone w takie plasterki 2-3 mm. Ilość tych ziemniaków musicie dostosować do swojego naczynia, musicie dostosować do ilości domowników i sami musicie wiedzieć, z jakiej ilości ziemniaków chcecie zrobić. Za pierwszym razem możecie zrobić takie same proporcje, potem je po prostu zmieniać. Czyli 2 kilo ziemniaków. Przygotowałem 3 cebule. Cebule mniej więcej takiej wielkości, czyli dosyć duże. Być może będzie tego za dużo, ale ja się nie przejmuję. Tak samo innych składników, jak mi zostanie, wykorzystam sobie to do pizzy. A też dosyć dawno nie robiłem tej zapiekanki, dlatego też nie jestem w stanie tych proporcji dokładnie dobrać. 3 cebule. Ja te cebule pokroiłem w piórka, podsmażyłem na odrobinie masła i pod koniec podsmażania dodałem parę kropli Maggi. Można użyć surowej cebuli, ale surowa cebula się nie podpiecze w tej zapiekance, ewentualnie się podgotuje.
I dlatego też ja zawsze podsmażam, jeżeli nie używam do tej zapiekanki cebuli prażonej. Bardzo często też używam właśnie już gotowej cebuli prażonej, którą idzie kupić w sklepie. Daje bardzo dobry smak w tej zapiekance, ale dzisiaj akurat jej nie mam, więc zrobiłem swoją cebulę. <clears throat> Oprócz tego boczek wędzony, pokrojony w kostkę, w takie paseczki. Jego tu jest 400 gram. Też być może będzie troszeczkę za dużo, nieistotne, ja sobie z tym poradzę. Ser potarty, w moim przypadku mozzarella. Co prawda jakaś dziwna ta mozzarella, bo mozzarella normalnie jest biała, ta jest żółta. Pisało mozzarella, no to mozzarella. Też 400 gram. Oprócz tego szklanka bulionu. Bulion według uznania, mój jest akurat warzywny. Może być drobiowy, może być wołowy, jak kto woli. Jeżeli chodzi o przyprawy, pieprz i sól. Więcej do tej zapiekanki nam nie potrzeba. Pokażę na początku, jak tą zapiekankę przygotowuję. Potem oczywiście zrobię pauzę i dokończę, żeby Was nie zanudzać całą tą zapiekanką, bo praktycznie robi się wszystkie piętra tak samo. Zaczynam od naczynia. Naczynie może być żaroodporne, może być brytwanka, tak jak w moim przypadku. Jeżeli brytwanka, można wsadzać do nagrzanego piekarnika. Jeżeli naczynie żaroodporne, piekarnik musi być zimny, żeby żaroodporne naczynie nie pękło. Tą brytwankę troszeczkę natłuszczę. W moim przypadku właśnie taki tłuszcz w sprayu. Można masłem wysmarować, czy nawet troszeczkę oleju. Tego nie musi być dużo. Nie powinno się przyklejać. Teraz pierwsze co robię, układam taką warstwę właśnie z tych plasterków ziemniaków. Tak żeby mniej więcej całe dno naczynia było przykryte. Te plasterki trochę tak na siebie nakładam. Tak mniej więcej mam jedną warstwę ułożoną. Sól. Pieprz. Pieprzu nie za dużo, dlatego że tych warstw pieprzu będzie więcej. Soli też nie. Bulion jest też jeszcze słony. Także oszczędnie z tymi przyprawami. Posypuję boczkiem wędzonym. Cebulką i warstwą sera.
I z powrotem warstwa ziemniaków. Tą zapiekankę pamiętam z dzieciństwa, robiła ją zawsze moja mama. Czy robiła ją tak samo, tego już niestety nie pamiętam, ale myślę, że jak nie tak samo, to bardzo podobnie. W każdym razie no, ten pomysł i ta zapiekanka jest od mojej mamy, którą bardzo serdecznie pozdrawiam. Tak, mamy kolejną warstwę ziemniaków. Troszkę soli, troszkę pieprzu, boczku. Może też być szynka, są takie kosteczki szynki w sklepach do kupienia, surowej, wędzonej. Może być, nie musi być koniecznie boczek. I na końcu warstwa sera. Tak, i robię kolejne warstwy. Robię oczywiście, ja zrobię pauzę, żeby to pominąć, bo bez sensu, żebyście oglądali, jak robię kolejne warstwy. Szkoda czasu. Także robię pauzę. Jak będę miał skończone, wrócę do Was, opowiem co dalej. Tak, witam po krótkiej przerwie. <clears throat> Zapiekanka jest poprzekładana, skończona. Tu zostawiłem sobie troszeczkę sera celowo, dlatego że w końcowej fazie pieczenia tej zapiekanki, kiedy ja ją wyciągnę po półtora godziny, żeby sprawdzić, czy kartofle już są miękkie. I w momencie, kiedy się okaże, że kartofle już są miękkie, że zapiekanka jest praktycznie gotowa, posypię jeszcze po górze tą resztką sera i bez przykrycia wsadzę jeszcze na chwilę do piekarnika, żeby ten ser się z góry troszeczkę rozpuścił, czy nawet troszeczkę przypiekł. Ten ser, który jest tu w zapiekance, on się praktycznie, można powiedzieć, rozejdzie, że go nie będzie aż tak widać. On stworzy nam taki serowy sos troszeczkę. Dlatego zawsze ja zostawiam na koniec troszeczkę sera i posypuję po górze. Jak zapiekanka jest poprzekładana, zalewam wszystko szklanką bulionu. To jest taka dosyć duża szklanka. Ile ona może mieć, nie wiem dokładnie, ale myślę 350-400 ml na pewno. Jak widzicie, składniki zużyłem wszystkie, nie zostało nic. Tak jak mówię, został tylko ser, którego będę potrzebował na sam koniec. <clears throat> Naczynie wkładamy do piekarnika, ustawiamy piekarnik na 200 stopni i pieczemy około 1,5 godziny. Po 1,5 godzinie zalecam wyciągnąć, pomacać te ziemniaki, nożem nakłuć, najlepiej nie na górze, tylko gdzieś pod spód się troszeczkę dostać i skosztować, czy ziemniaki są miękkie. Myślę, że po tym czasie już powinny być miękkie. No i wtedy, tak jak mówię, <clears throat> przesypać jeszcze po górze serem i bez przykrycia wstawić do piekarnika na jakieś 10 minut, żeby się ten ser przypiekł. Także zapiekanka ląduje do piekarnika. My się widzimy w momencie, kiedy zapiekanka będzie odpieczona. Pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda i powiem jeszcze parę słów na ten temat. Tak, witam po dłuższej przerwie. Moja zapiekanka siedziała dokładnie 1,5 godziny od momentu wsadzenia do zimnego piekarnika. Na chwilę obecną wygląda w ten sposób. Może troszeczkę przechylę, żeby było lepiej widać. Na chwilę obecną wygląda w ten sposób. Próbowałem. Ziemniaki są miękkie, zapiekanka jest praktycznie gotowa. Wiadomo, ten czas jest czasem takim wypośrodkowanym. Wszystko zależy od waszego piekarnika. W jednym piekarniku może to potrwać troszkę dłużej, w jednym troszkę krócej. Trzeba po prostu to sprawdzać. W każdym razie teraz posypię jeszcze po górze tym pozostałym serem. I teraz już bez przykrycia wsadzę jeszcze na 10 minut, żeby ten ser się rozpuścił i troszeczkę przypiekł. Także wrócę do Was, jak już będzie przypieczone. Pokażę, jak wygląda. Wyciągnę troszeczkę na talerz, żebyście widzieli mniej więcej, jak to wszystko wygląda. Także do zobaczenia za chwilę. Tak, jak widzicie, zapiekanka gotowa w 100%. Serek się troszeczkę przypiekł z góry. Pachnie bardzo ładnie. Teraz spróbuję troszeczkę nałożyć na talerz, żebyście widzieli, jak to wygląda. Troszeczkę niżej. Proszę bardzo. Mniej więcej tak to wygląda. Ten ser, który był w środku, też ładnie się rozpuścił, ciągnie się. Nie jest ani zbyt wodnite, ani za suche. Wydaje mi się, że jest naprawdę, naprawdę optymalnie, jeżeli chodzi o tą ilość tego bulionu. Jest bardzo gorące, paruje. Mam nadzieję, że to wszystko dobrze widać. Zachęcam do wypróbowania. Na pewno jest to jakaś dobra alternatywa szybkiego przyrządzenia dobrego obiadu. Być może nie w upalne dni, ale w takie normalne dni, czy w jakieś jesienne na pewno. Także dziękuję za poświęcenie czasu na obejrzenie tego filmu. Zachęcam do obejrzenia kolejnych, tych, które już znajdują się na kanale, zarówno tych, które W najbliższym czasie się pojawią. Tak jak już wspomniałem na początku, nie obiecuję, że będzie to na bieżąco, że będę na przykład co tydzień czy dwa razy w tygodniu wrzucał jakiś film, bo na pewno na to czasu nie znajdę. Ale jak znajdę tylko wolną chwilę, to na pewno poświęcę ją na to, żeby coś dla Was nakręcić. Także życzę Wam wszystkim miłego dnia, pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym filmie.